So 41 minutes past midnight, the plane takes off.
41 minut po północy samolot wystartował.
It's a clear night.
Była pogodna noc.
Everything's very calm.
Panował spokój.
It climbs to cruising altitude and heads out over the South China Sea.
Wzniósł się na przelotową i skierował nad Morze Południowochińskie. Malaysian 370, poziom 350.
370, maintaining level 350.
Shortly after 1 o'clock in the morning is when things start to get strange.
Krótko po pierwszej zaczęło się robić dziwnie.
The plane is about to leave Malaysian airspace.
Opuszczali właśnie malezyjską przestrzeń powietrzną.
They're going to be handed over to the next set of air traffic controllers who are in Vietnam.
Mieli ich przejąć Wietnamczycy.
So the Malaysians said,
Malezyjski kontroler powiedział: kontakt Ho Chi Minh 129, dobranoc.
Malaysian 370, contact Ho Chi Minh 120.9. Good night.
as the plane approaches the limits of Malaysian airspace, the captain of the flight, Zaharie Ahmad Shah, gets on the radio and says,
Przed wyjściem z malezyjskiej przestrzeni powietrznej kapitan powiedział przez radio:
Good night, Malaysian 370.
dobranoc, Malaysian 370.
and then 90 seconds later,
A 90 sekund później samolot nagle zniknął z monitorów.
the plane suddenly goes electronically dark. It vanishes from radar.
Jakby oślepły radary.
That is basically where the mystery begins.
I tu zaczyna się tajemnica.